Klimatyczna muzyka, ciepła atmosfera i wiele radości. Panie w Kolonowskiem miały okazję uczestniczyć w wyjątkowym wydarzeniu z okazji Dnia Kobiet.
Dzień Kobiet to jest taka nasza tradycja, że zawsze mamy ten muzyczny kwiatek dla Ewy w Bibliotece i Centrum Kultury u nas. Co roku takie koncerty organizujemy. W tym roku postanowiliśmy wykonać koncert tematyczny z muzyką zespołu The Beatles.
Oprócz słuchania muzyki kobiety miały także okazję obejrzeć spektakl przygotowany przez dziecięcą grupę teatralną.
Proszę, niech pani zaczeka, to jakiś absurd! Słyszałaś? Wodę im zakręcają, bo nie płacą. Choby jakie hadeloki i hehary. Co za zgorszenie, co za zgorszenie!
Każda kobieta sprawia, że świat jest piękniejszy, kolorowy i pełen miłości. ósmego marca jest to więc doskonała okazja do docenienia wszystkich pań.
No myślę, że, że po prostu wnoszą bardzo dużo do naszego życia i bardzo e, często traktujemy to jako takie coś, co jest normalne, natomiast myślę, że ten właśnie święto Dnia Kobiet no, uzmysławia nam, jak wiele zawdzięczamy ich obecności i jak wiele wnoszą w nasze życie.
Kobiety są bardzo ważne w życiu w sumie. Tak, bez kobiety nie ma życia.
Przede wszystkim tylko zdrowia. Zdrowia, zdrowia i zdrowia. I radości dużo.
Kobietom z okazji ich święta życzymy dużo zdrowia, pomyślności i wielu powodów do radości i dumy.